Hejka kochani, przygotujcie ze mną pyszną lemoniadę. Zaczynamy od cytryny. Pół pokroiłam w pół plastry, a drugą połowę wycisnęłam. Oczywiście pozbyłam się pestek, a wszystkie owoce wcześniej były dokładnie umyte. Tę samą czynność powtórzyłam z pomarańczą. Taki mały tip. Em, rolujcie sobie owoce, wtedy puszczą więcej soku, będzie się łatwiej wyciskać. Teraz dodaję resztę owoców, malinki, z truskawek pozbywam się szypułek i przekrajam je na pół, również dorzucam do lemoniadki, a następnie całość mieszam i ugniatam łyżeczką.
Przyszła pora na dodanie kostek lodu. Teraz całość zalewam wodą, ja użyłam gazowanej, ale jeżeli nie lubicie, możecie użyć również niegazowanej. Dodajemy ostatni dodatek do naszej lemoniady, czyli kilka listków świeżej mięty. Rozgniatam ją w dłoniach, tak jak na filmiku, aby wydobyć z niej więcej aromatu i dorzucam do lemoniady.
Jeszcze raz mieszam, aby wszystkie smaki się ze sobą połączyły. I oto gotowa, pyszna, orzeźwiająca lemoniada. Tak się prezentuje. Jest to idealne rozwiązanie, jeśli nie lubicie pić zwykłej wody. Świetnie pomoże w nawodnieniu. Będzie mi bardzo miło, jeśli zasubskrybujecie mój kanał i zostawicie łapkę w górę, żeby nie ominąć więcej przepisów.